Witam ponownie na moim kanale. Dzisiejszy postęp prac przy budowie pieca zgazowującego własnej konstrukcji. To już mamy praktycznie poziom zrobiony. Tutaj zrobione dzisiaj, zaślepiona ta ścianka, co wczoraj żem pokazywał. Tu już jest na tej wysokości, co ta czerwona, będzie stał kopciuch. Tu będzie od spodu szedł płomień pod kopciucha z tego kanału. Tym kanałem, ale nie dołem, tylko górą, czyli będzie szedł między tymi dwoma cegłami. Te takie cegły szamotowe będą na całej długości. Tu jest nawrót płomienia. Tamtędy. Tu będzie jeszcze, to będzie w ten sposób zrobione, także płomień stamtąd wyskoczy tu. A tu już będzie szła podstawa pieca żelaznego, czyli płyta szamotowa tej wielkości. Tu już mamy jeden palnik w koło zrobiony, dolot powietrza wtórnego, czyli tu jest palnik. Tam jest otwór, tu będzie stawiona tak, no ta dysza taka z dolotem powietrza. Tam będzie rura i dolot powietrza wtórnego na jeden palnik i tu będzie szło na drugi palnik. Proszę, o tak można przesunąć. Będzie szło jeszcze na tak i będzie zasilany niezależne. Dwóch palników, znaczy rozdział będzie. Tu już mi brakuje, ale tu już będzie dalej podstawa wymurowana pod piec kopciucha, gdzie od spodu pod kopciucha będziesz pod ruszta będzie szła, będziesz szedł płomień. Tu już zrobię ściankę, to potem się tutaj wszystko zasypie, wyrówna, posa leję posadzkę. Tu wszędzie co tu mam, to jest wykopane na radę dół, a potem będzie to, czyli ta podstawa, czyli komora dopalająca będzie wystawała nad, nad posadzkę jakieś trzydzieści centymetrów, a dopiero na tej podstawie szamotowej będzie stał piec zgazowujący, czyli wyspawany z blachy ósemki. W środku jedna komora całkowicie wyłożona szamotem od spodu do góry. Oczywiście spód pieca nie będzie żadnej blachy, tylko będą te płyty szamotowe, które się nagrzeją i będą dobrze gazować drewno. A dopiero nad tą komorą będzie jeszcze jedna komora, która w środku już nie będzie w środku wyłożona szamotem, tylko na zewnątrz, żeby dobrze trzymała temperaturę, żeby zachodziła termoliza, co tam nie włożymy.
Także na razie dzisiejszy postęp pracy jest taki. Jakby ktoś jeszcze jakieś pytania. Może jutro chyba nie będę miał czasu robić, bo mam inne, pilniejsze rzeczy. Ale tu już jeszcze z tydzień. I myślę, że już będzie wyprowadzenie całkowite, że podstawa pieca pod, pod, znaczy pod ten, co mam wyspawać, i kopciucha tu postawić też. Dobra, to na razie tyle. Do usłyszenia.